Suche, popękane skóry na dłoniach mogą być bolesnym i uciążliwym problemem. Skóra na naszych dłoniach jest stale narażona na działanie czynników zewnętrznych, co czyni ją podatną na uszkodzenia. Od ostrych mydeł po zimną pogodę wiele czynników może przyczyniać się do pękania skóry. Alergie na środki czystości lub kosmetyki również mogą powodować podrażnienia i suchość. Nawet kontakt z niektórymi materiałami w pracy, takimi jak smary czy chemikalia, może pozbawić skórę naturalnych olejków. Prowadzi to do suchości, pęknięć, a w ciężkich przypadkach nawet krwawienia. Zrozumienie przyczyn pękania skóry na dłoniach to pierwszy krok do znalezienia skutecznych rozwiązań. Nagietek lekarski to roślina o długiej historii stosowania w medycynie tradycyjnej. Słynie ze swoich silnych właściwości leczniczych, szczególnie w leczeniu schorzeń skóry. Maść nagietkowa, pozyskiwana z płatków kwiatów, posiada silne właściwości przeciwzapalne i przeciwdrobnoustrojowe. Zastosowana na popękane dłonie, maść nagietkowa tworzy barierę ochronną, która pomaga łagodzić i goić skórę. Pomaga zmniejszyć stan zapalny, łagodzi podrażnienia i przyspiesza regenerację komórek. Właściwości nawilżające maści pomagają również nawodnić skórę, zapobiegając dalszemu wysuszeniu i pękaniu. Podczas gdy nagietek króluje w leczeniu popękanych dłoni, inne naturalne środki również oferują doskonałe wsparcie. Olej kokosowy, bogaty w kwas laurynowy, ma właściwości przeciwdrobnoustrojowe i nawilżające, które skutecznie zwalczają suchość. Masło shea, pozyskiwane z orzechów drzewa shea rosnącego w Afryce, to kolejny silny środek nawilżający, który głęboko odżywia i zmiękcza skórę. Dla osób poszukujących dodatkowych korzyści leczniczych, olejek z drzewa herbacianego jest naturalnym środkiem antyseptycznym, który może pomóc w zapobieganiu infekcjom popękanej skóry. Te naturalne olejki i kremy można stosować pojedynczo lub łączyć, aby stworzyć spersonalizowane kuracje na popękane dłonie. Rozdział 4. Zmiany stylu życia dla zdrowszych dłoni.
Poza kuracjami miejscowymi przyjęcie zdrowych nawyków może znacząco poprawić kondycję dłoni. Noszenie rękawiczek podczas zmywania naczyń lub używania ostrych środków czystości tworzy barierę ochronną przed drażniącymi substancjami. Nawadnianie organizmu poprzez picie dużej ilości wody przez cały dzień ma kluczowe znaczenie dla utrzymania elastyczności skóry i zapobiegania jej wysuszeniu. Ponadto stosowanie nawilżacza powietrza w miesiącach zimowych może dodać wilgoci do powietrza i zapobiec wysuszaniu się skóry. Regularne nawilżanie dłoni, zwłaszcza po umyciu, pomaga uzupełnić utraconą wilgoć i zachować ich miękkość. Rozdział 5. Znaczenie profilaktyki. Zapobieganie pękaniu skóry na dłoniach jest zawsze łatwiejsze niż leczenie. Wybieraj delikatne mydła bezzapachowe i unikaj używania gorącej wody, która może pozbawić skórę naturalnych olejków. Regularnie złuszczaj naskórek dłoni, aby usunąć martwe komórki i umożliwić głębsze wnikanie kremom nawilżającym. Jeśli Twoja praca naraża Cię na kontakt z ostrymi chemikaliami lub materiałami, pamiętaj o noszeniu rękawic ochronnych. Podejmując te środki zapobiegawcze, możesz utrzymać zdrowie i elastyczność swoich dłoni przez cały rok. Rozdział 6. Podsumowanie. Naturalne rozwiązania dla miękkich, zdrowych dłoni. Radzenie sobie z popękanymi dłońmi może być nieprzyjemne, ale naturalne środki, takie jak maść nagietkowa, oferują skuteczną ulgę i wspomagają gojenie. Włączenie innych naturalnych olejków i kremów do rutyny pielęgnacji dłoni wraz z modyfikacją stylu życia może dodatkowo poprawić zdrowie skóry. Pamiętaj, że priorytetem jest profilaktyka, aby utrzymać miękkie, gładkie i zdrowe dłonie. Wykorzystaj moc naturalnych rozwiązań i daj swoim dłoniom opiekę, na jaką zasługują.